Polskie kluby w nowym sezonie fantastycznie zaczęły europejską batalię. Choć nie bez wpadek, wszystkie nasze cztery ekipy zameldowały się w play-off, czyli czwartej i ostatniej rundzie eliminacyjnej. Co więcej, patrząc na rywali, każda z naszych eksportowych drużyn ma realistyczne szanse zakwalifikować się do fazy ligowej europejskich pucharów. Byłby to rekordowy wyczyn, absolutnie bez precedensu dla polskiego futbolu. Wysoka dyspozycja ekstraklasowiczów ma już odzwierciedlenie w krajowym rankingu UEFA, w którym Polska umacnia swoją trzynastą pozycję, a dwunasta lokata zajmowana przez Norwegię oraz która wiąże się z dodatkowymi benefitami, jest na wyciągnięcie ręki. Stawka rywalizacji wykracza poza aspekty prestiżowe. Czym wyżej nasza federacja w rankingu, tym